Witam wszystkich na kolejnym filmie. Dzisiaj taki pomysł, żeby zrobić taki pojedynek z najnowszej kolekcji Łączy nas piłka. Zrobimy pojedynek polskiego ataku, czyli Milik, Lewandowski i Piątek. Mam tu boksika, dwadzieścia cztery saszetki i zobaczymy, kto będzie najlepszy. Yy, tak myślę, że będziemy tylko te karty komiksowe i te karty, jak one się nazywają, mega czy premium, już teraz nawet nie pamiętam, punktować. Czyli komiksówki powiedzmy za jeden punkt, a za dwa punkty te, te karty specjalne. Gdyby gdzieś okazało się, że będzie remis, to na końcu może mogę policzyć najwyżej wtedy bazówki. Ale zobaczymy. Może nie trzeba będzie tego zliczać, ale będę na wszelki wypadek odkładał bazówki tych zawodników gdzieś na bok. Żeby nie przedłużać, to jedziemy. Jest pięć sashet, pięć kart oczywiście w saszetce. Jedna premium jest gwarantowana. Zobaczymy, co nam tu powpada. Te normalne bazówki, to znaczy będę tu odpuszczał, tylko będziemy skupiać się na napastnikach. Tu mamy Rybusa. Sobie na bok to odłożę. Nowa kolekcja. Ciekawe, jak długo zajmie zebranie kompletu. Mamy lewego na bazówce. Tutaj sobie go odłożę. Zieliński i Grosicki komiks. Fajne te karty komiksowe. Fajnie zrobione. Ciekawy pomysł. Grosik. Do niektórych to trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby podobieństwo zauważyć. O, to będzie karta gold. Trochę kart już mam, ale goldu właśnie dużo mi brakuje. A, jeszcze może być karta gold. Chwila, bo przecież to za golda zrobimy trzy punkty. Bo to są najrzadsze tutaj karty. Czyli jakby co, trzy punkty za golda. Tu lewy drugi raz na bazie. Krychowiak i tu mamy gold Szczęsnego. Maciej Szczęsny, gold numer trzy. Akurat Szczęsnego mam. Jeszcze nie ma tej kolekcji chyba na Last Stickerze, z tego co tak patrzyłem. Jest prośba o dodanie, ale ciężko się na razie wymieniać. Tylko tak z prywatnych wiadomości najwyżej. Maciej Rybus, Krychowiak, Glik i Bereszyński. Karta komiksowa. No na razie cisza, że tak powiem. Bednarek. Lewy trzeci raz już na bazie. Więc jakby dogrywka to duża szansa dla Roberta. Bartosz Bereszyński, o właśnie, to jest ta karta specjalna z trzema gwiazdkami.
Kamera nie chce wyostrzyć. Jest Bartosz Bereszyński. Z tyłu oczywiście puzzle. Do złożenia cały wizerunek piłkarza. O, kolejna karta gold. To już widać po z tyłu. Po opisie. Jest Milik na bazie. To Milika damy tu. Jest Piątek też na bazówce. Kędziora i gold to Jakub Błaszczykowski. No i też chyba go mam niestety. Nie wpadają te, które mi brakują. Numer dziewięć. Idziemy dalej. W całym boksie myślę, że powinno być z pięć sześć goldów. Może się coś trafi z moich braków. Grosicki, Szczęsny, znowu Grosicki, Klich i Maciej Rybus. Maciej Rybus. Karta numer pięćdziesiąt dziewięć. Wszystko to trzeba będzie posprawdzać. Jakby ktoś zbierał tą kolekcję, miał jakieś tam swoje braki czy powtórki na wymianę, to chętnie się powymieniam. Możecie pisać. Kamil Glik, karta komiksowa tym razem. Ale naprawdę żadna specjalna z naszego trio. Kolejna gold. Ktoś strzeli od razu może za ten, za trzy punkty. Szczęsny, Frankowski, Fabiański, Kownacki i mamy bramkarza. Dwójka, tego chyba nie mam. Nie mam Fabiana Golda chyba. Więc chociaż jedna do uzupełnienia. Lewandowski już czwarty raz na bazie. Okaże się, że o wszystkim zadecydują karty bazowe. Milik, bazówka, ale jest Piątek. I Piątek to jest za dwa punkty, bo to jest ta karta specjalna, która w albumie jest na samym środku. Na każdej stronie. Więc położymy sobie tutaj obok jego zdjęcia. A, mogłem się bawić, że bazówki byłyby za, za jeden, a tu za dwa, za trzy, za cztery. No ale kurczę, myślałem, że więcej będzie wpadać tych kart specjalnych. To wcale tak nie jest. Klich, Milik, bazówka kolejna. I Błaszczykowski, karta komiksowa.
A na koniec może podliczę jeszcze te bazówki, to będą dwa takie jakby wyniki. Trzeba było tak zrobić chyba jednak, że bazówki też się liczą. Bo tak widzę, że to naprawdę jest bardzo mało tych kart specjalnych. Kędziora, Grosicki, Szczęsny, Kownacki i Maciej Rybus. Karta Gold numer pięć. Karta Gold numer pięć. Linetty, Fabiański, Zieliński, Grosicki i komiksowa karta Mateusz Klich. sto czterdzieści jeden. Komiksowa. Więc przyznaję, że to był zły pomysł z tymi tylko kartami premium. Zaraz tu mamy piątkę bazową. Zaraz sobie tutaj to uzupełnimy. Położę te karty bazowe. Piątek. Tu mamy Milika. Milik. Jeszcze jeden Milik. I tu mamy piątka. I tu mamy lewego bazówki. Tak szybko je poukładam. Był gdzieś jeszcze jeden, gdzie ja go mam tutaj. Więc zmieńmy tą punktację. Jedziemy od bazowej. Ta będzie za jeden punkt, dwa punkty za komiksową, trzy punkty za tą kartę, a jak wpadnie goldzik, to będą cztery punkty. Zieliński i Grosicki na tej karcie specjalnej sto cztery. Bo tak to byłby naprawdę śmieszny wynik, taki trochę niezbyt ciekawy. A tutaj się robi jakaś bardziej rywalizacja. Na razie mamy cztery Lewandowski, tu mamy dwa i trzy, tak, za tą kartę, czyli pięć punktów ma Piątek, a trzy punkty Milik. Czyli na razie Krzysztof Piątek prowadzi. Szczęsny, Bereszyński i Fabiański na karcie komiksowej. Patrz, jaka fajna ta karta. Naprawdę ciekawy pomysł. Są też jakieś elementy mieniące się. No, zostało już tylko kilka saszetek. Jest goldzik. Czyżby za cztery ktoś tutaj ustrzelił? Zobaczymy. Błaszczykowski, Bereszyński, Kownacki, Krychowiak i... No nie, jest Bereszyński. Karta numer sześć. Czyli nikt tu z naszego pojedynku na goldzie na razie nie wpadł. Myślę, że jeszcze jeden powinien wpaść.
Jest Milik, karta bazowa, czyli tu ma już cztery. Tomasz Kędziora, Glik, znowu Glik i Tomasz Kędziora. Karta specjalna osiemdziesiąt sześć. Maciej Rybus. Maciej Rybus drugi raz. Wojciech Szczęsny, Linetty i komiksowa karta, czyli ewentualnie za dwa punkty. Nie, Tomasz Kędziora. Karta komiksowa. Co nam tu zostało? Yy, chyba z pięć, około pięciu saszetek z tego co widzę. Jest gold, jest gold. Patrzyłem na opis, bo tam na opisie już też można coś wywnioskować, kto to jest. Jest Piątek na bazie, czyli to będzie kolejny punkt. Fabiański, Błaszczykowski i Grosicki. Karta gold numer dziesięć. Czyli już sześć goldów było. Ciekawe, czy uda się siedem. Na dwadzieścia cztery saszetki. To tak co trzecia prawie. Kownacki, Bednarek, Linetty, Błaszczykowski i Jakub Błaszczykowski na karcie specjalnej dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze cztery saszetki. To kurczę, może jeszcze jeden goldzik wpadnie. Zobaczymy. Mamy Lewandowskiego na bazie. O, i drugi raz Lewandowski, więc tutaj ładnie zapunktował. Rybus. Milik również na bazówce i komiksowa karta. I Lewandowski za dwa punkty. Karta komiksowa dwadzieścia cztery. Robert Lewandowski. Damy ją tutaj z góry. Jeszcze to się wszystko łapie? Łapie. Hmm. To niech tutaj leży jeszcze trzy saszetki do końca. Jest karta gold. Bereszyński, jest Milik, czyli punkcik. Milik pojedynczo punktuje. Błaszczykowski, Kownacki i jest gold dla Roberta Lewandowskiego. Więc chyba to może być decydująca karta, bo to aż cztery punkty. Karta numer jeden. Na pewno jej nie miałem, więc super. Karta numer jeden, goldzik. Jeszcze dwie saszetki do końca.
No, może być ciężko. Piątek musiałby tutaj trafić lub kartę specjalną, albo komiksową. Bo golda raczej już nie będzie. Kędziora, jest Piątek. Za punkcik. Jest Zieliński i Frankowski, karta specjalna. Piotr Zieliński. Numer sto dwadzieścia dwa. I ostatnia saszetka, tak, boksik pusty. Łukasz Fabiański, Mateusz Klich, Karol Linetty, Kamil Grosicki i karta komiksowa. Więc dwa punkty. Możliwe, ale nie. Jest to Jakub Błaszczykowski. Podliczmy punktację. Milik mamy, nie wiem czy tu widać, podniosę to do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart bazowych, czyli sześć punktów. Drugie miejsce pewnie będzie Piątek, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery i trzy punkty za tą kartę, czyli siedem. No a Lewandowski jest tu bezkonkurencyjny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart bazowych. Jedna karta komiksowa za dwa punkty, czyli już jest osiem. I karta gold to jest dwanaście punktów, więc tak jak chyba obecnie to wygląda w ataku, lewy najlepszy. Oby cała trójka nam się spisywała super w tych eliminacjach i życzymy i sobie, i chłopakom awansu na kolejne euro. Tak więc do zobaczenia do kolejnego filmu.